Hmm, praca z domu. Marzenie czy przekleństwo? Zapraszam na odcinek numer trzydzieści siedem. Cześć, witajcie moi kochani. Jak tam się czujecie? Yy, i jak sobie radzicie? Powiedzcie mi, bo wiem, że większość z Was jest w domu, większość z Was, prawdopodobnie, może nie większość, ale część z Was pracuje z domu, pewnie już około tygodnia, podejrzewam, jak nie dłużej. I dla części z Was jest to zupełnie nowa sytuacja. Pewnie tak jak właściwie ja, ja pracuję w biurze normalnie od poniedziałku do piątku, wiecie, dziewiąta, siedemnasta i miałam takie przemyślenia, że ojejku, jakbym chciała pracować z domu, przynajmniej przez jakiś czas. Wiecie, no nie będę musiała się wcześniej zwlekać z łóżka, nie będę musiała się jakoś, wiecie, przygotowywać, po prostu wstanę, uczeszę włosy, zjem śniadanie i, i pójdę dwa kroki dalej do biurka i jestem w pracy. Odpada mi transport, odpada mi marnowanie czasu na dojazdy, nawet odpada mi przygotowywanie posiłków na następny dzień, co czasami też jest takie dosyć żmudne, czasochłonne i czasami po prostu nie masz na to energii. A teraz mam, pracuję z domu, wiadomo z jakich przyczyn, ale powiem Wam, że <laughs> no, ciężko jest się przestawić. I nie chodzi tutaj mi o to, że nie mogę wyjść na dwór, ale no słuchajcie, ja codziennie idąc do pracy, wiadomo, jakąś tam część, lwią część mojego dystansu dom-praca, to, to jest po prostu albo samochód, albo transport publiczny. Jeżeli y, decyduję się jechać transportem publicznym, no to zawsze jest tak, że sobie dochodzę jakieś tam dwa przystanki do pracy i potem z powrotem, jak wracam do, z pracy do domu, to też najpierw dochodzę te dwa przystanki, potem wsiadam w pociąg i jadę do, do domu. Więc mniej więcej codziennie, dzięki tym yy, przystankom, które po prostu przechodzę, to mi zajmuje może z piętnaście minut, a zawsze gdzieś tam mam, yy, wiecie, jakieś troszeczkę, no i inaczej niż po prostu jechać tramwajem. To bardzo, bardzo często jest tak, że dwanaście tysięcy kroków to jest takie, taki standard u mnie.
W dniu, jeżeli oczywiście nie idę na siłownię albo nie idę gdzieś tam jeszcze po pracy, to jest tak dwanaście tysięcy kroków. Pomimo tego, że mam pracę za biurkiem, to daję radę właśnie mieć te pięć cyfr zawsze na, na koniec dnia. Wiem, że bo mam akurat zegarek ten na, na ręku, co odmierza kroki. Wiem, że on nie jest do końca precyzyjny, no ale mniej więcej wiem, czy pokonałam dobry dystans, czy nie. No a teraz słuchajcie, aż się wstyd przyznać, wstyd się przyznać, ale ja naprawdę nie dochodzę nawet do dwóch tysięcy kroków dziennie. Dzięki temu, albo przez to właśnie, że siedzę w domu. Nigdzie nie wychodzimy, nie, nie możemy wyjść, yy, czy możemy, no nikt nas nie trzyma, pałkami nas nie, nie zdzielą, ale no wiecie, zakazania, nakazania <laughs> rządowe są takie, żeby raczej siedzieć w domu, więc siedzimy w domu. I dwa dni i już po prostu zaczęłam szukać jakichś ćwiczeń z Mel B w internecie, bo brakuje mi ruchu. I to tak faktycznie brakuje mi ruchu i zaraz zwariuję. I pomimo tego, że praca z domu jest dosyć wygodna, naprawdę, ja sobie na razie chwalę, no bo jest tutaj jakaś wygoda, komfort yy, i można sobie dużo rzeczy zaplanować i dużo też rzeczy zrobić w domu. I ja nie mówię tutaj o tym, że ja pracuję z domu, w cudzysłowiu, bo ja naprawdę siedzę i pracuję. I nie ma tak, że mam otwarty laptop i tylko ruszam czasami y, myszką, żeby ludzie widzieli, że faktycznie jestem online, a tak naprawdę to śledzę Netflix. Y, nie, ja akurat pracuję. <laughs> No ale mimo to, no wiecie, no można sobie pozwolić na to, żeby świeżo obiad sobie ugotować albo coś tam zrobić w międzyczasie w domu, więc ja sobie chwalę pracę z domu zdalną, naprawdę. Ale brakuje mi takiego balansu troszeczkę, jeżeli chodzi o pracę i moje życie prywatne. Pomimo tego właśnie, że paradoksalnie powinnam mieć więcej czasu na to życie prywatne, ponieważ nie marnuję go na dojazdy w jedną i w drugą stronę. Ale wiecie, to jest zawsze tak, że powiedzmy, że jak pracujemy do tej siedemnastej, to to jest taki troszeczkę komfort yy, gdzieś tam z tyłu umysłu, że jednak jesteśmy i tak już w domu, to możemy jeszcze troszeczkę posiedzieć i troszeczkę coś jeszcze zrobić. A no to skończę jedno tutaj, tutaj skończę drugie, żeby było już właściwie gotowe. A i tak nie mam właściwie co robić wieczorem, no to mogę sobie jeszcze tam z pół godziny popracować. Tak jest w moim przypadku, niestety. No i jak tak siedzę przy biurku, no to to jest pozycja jednostajna, wiadomo.
No i to, że pójdę do, do czasu do kuchni, wcale nic wielkiego nie zmienia. Ja akurat e, mam takie szczęście, że mam takie biurko e, elektryczne, że się opuszcza i podnosi, więc sobie czasami mogę przy tym biurku stanąć. No ale umówmy się, większość ludzi takich biurek nie ma i większość ludzi siedzi. No i teraz pytanie, jak zachować ten taki balans i jak zachować taką zdroworozsądkową aktywność pomiędzy pracą z domu, ćwiczeniami, gdzie nie możemy wychodzić na zewnątrz, a życiem. Już nie wspominając o tym, że powinniśmy to robić też przynajmniej ze względu na nasz metabolizm, ponieważ ciągłe siedzenie w jednej pozycji niestety, ale tak negatywnie wpływa na przemianę materii, że sobie nawet nie zdajemy z tego sprawy. Więc w momencie, kiedy siłownie są już pewnie pozamykane, musimy ekstra się pilnować, bo kwarantanna kwarantanną, ale wiecie, za dwa, trzy tygodnie nie chcemy znowu wyglądać jak balony i nie chcemy, żeby na tej wadze było ekstra dodatkowe kilogramy. Nie wiadomo ile. Więc spróbuję Wam jakoś może w tym pomóc. Zaczynamy. Przygotowałam dla Was kilka porad. Wiadomo, że nie wszystkie porady Was zaciekawią, albo nie wszystkie porady będą takie skrojone na Waszą miarę, ale to zawsze można sobie wybierać albo modyfikować. Więc yy, zaczynamy. Pra- porady Magdy. <laughs> um, co robić, jak stać się aktywnym? Jak zachować tę aktywność fizyczną podczas pracy z domu? Porada numer jeden. Większość z Was, podejrzewam, skoro pracujecie w domu, pracuje po prostu taką macie pracę przy komputerze. I podejrzewam, że pracujecie na mailach, pracujecie w Outlooku, więc znany jest Wam kalendarz Outlooka. Wiecie, to tam, gdzie macie te wszystkie nudne spotkania, albo sesje y, jeden na jeden z szefem, albo jakieś przypominajki o, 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 o pracach w, interne- w internecie, w tym, wiecie, gdzieś tam, yy, tam, gdzie ludzie po prostu w serwerach, czy coś <laughs> takiego, um, gdzie nikogo to nie obchodzi, ale to jest ważne, więc generalnie okej. No, to, to właśnie to, ten Outlook. Słuchajcie, najprostsza rzecz jest taka, no wiadomo, dzień mamy pewnie zawalony, ale zawsze jest tak, że mamy powiedzmy pół godziny czy godzinę na lunch, no bo musimy coś jeść. Więc moja rada jest taka, żeby zablokować sobie czas w kalendarzu, w Outlooku, właśnie na jakąś aktywność fizyczną. Możecie sobie dzisiaj, akurat byłam na YouTubie i patrzyłam, bo czy Szukałam sobie ćwiczeń z Mel B, więc ona ma naprawdę przeróżne ćwiczenia o przeróżnej długości. Można sobie zrobić ćwiczenie pięćdziesięciominutowe, ale są też ćwiczenia na przykład cardio piętnaście minut, ramiona minut dwadzieścia. I takie ćwiczenia piętnastominutowe cardio każdy, moim zdaniem, spokojnie może sobie wpisać w swój kalendarz w Outlooku. Powiedzmy, że macie godzinną przerwę na lunch. Dacie radę zjeść posiłek, no oraz te piętnaście minut poćwiczyć. Co za problem? A jeżeli wolicie to robić rano, no to co za problem? I tak powiedzmy wstajemy o godzinie szóstej, żeby dojechać do pracy, a jak pracujemy z domu, to wstajemy, nie wiem, siódma trzydzieści, ósma powiedzmy, bo nie trzeba się szykować, nie trzeba robić make-upu, nie trzeba dojechać do pracy. No to wiadomo, większość ludzi śpi do oporu, jeżeli ma taką możliwość. Więc dlaczego i tak, i tak nie wstać troszeczkę wcześniej, co paradoksalnie i tak jest późną godziną na wasze wstawanie, bo jak zazwyczaj wstajemy o godzinie szóstej, żeby dojechać do pracy, a jak pracujemy z domu, wstajemy o godzinie siódmej trzydzieści, no to uwaga, uwaga, jak wstaniemy o godzinie siódmej, żeby zrobić ranny trening, to i tak to jest ekstra jedna godzina spania, nie? Daje się radę ogarnąć mój tok myślenia? Mam nadzieję, że tak. Więc słuchajcie, czemu nie? A jeżeli wolicie zrobić jakieś ćwiczenia wieczorem albo po pracy, no to to jest taki super czas, żeby powiedzieć sobie, hej, okej, godzina siedemnasta piętnaście, moja praca się skończyła, teraz robię ćwiczenia. Wiecie, i to akurat jest taki fajny przerywnik i taki fajny wyznacznik dla tego, żeby skończyć pracę, a nie żeby myśleć sobie, że aha, i tak jestem w domu, to jeszcze zrobię te dwa maile. Co mi zależy? No, zależy o tyle, że zaraz Mel B na ciebie czeka na YouTubie, więc idź na spotkanie, nie? Więc yy, próbujcie sobie od jutra ogarnąć taki grafik, jakakolwiek godzina wam najbardziej odpowiada. To nie musi być jedna godzina, to może być, jutro może być rano, a pojutrze może być gdzieś tam o godzinie, nie wiem, trzynastej. Zależy, jak wam się układa dzień, wiadomo. Próbujcie sobie właśnie wpisać w grafik, w Outlooku ćwiczenia i zależy, no piętnaście minut, pół godziny, godzina, jeżeli macie taką sposobność. No i dacie radę. Ja na przykład jutro zaczynam to i dlatego do Was mówię o tym yy, rano. Ja wolę sobie wstać, zrobić rano i tak naprawdę mam z tego dwie korzyści. Pierwsza korzyść jest taka zwykła, że już mam to z głowy, wiecie, że zrobiłam ćwiczenia i nie muszę sobie mieć takiego kata nad sobą, że o Jezu, jeszcze muszę zrobić dzisiaj ćwiczenie. Nie, ja wstanę, zrobię rano, mam z głowy. A druga rzecz jest taka, że robię ćwiczenie, zaraz idę pod prysznic i tak się czuję świeżo. I taka jestem pełna energii. Kurde, Fantastycznie. Więc ja bardzo, bardzo Wam to polecam. Rada numer dwa jest bardziej związana z Waszą przestrzenią pracy. Wyobrażam sobie, że nie jest tak, że sto procent ludzi, którzy są zmuszeni pracować z domu, ma osobny pokój, gabinet do tego, żeby pracować w ciszy i spokoju. Po pierwsze, a po drugie, żeby pracować przy takim, wiecie, zwykłym biurku, biurku, nie? Wiadomo, że w niektórych przypadkach to zwykłe biurko, biurko to jest um, stół jadalniany, albo gdzieś jakaś, nie wiem, fotel przy ławie, cokolwiek takiego. No nie każdy ma, wiecie, przestrzeń, nie każdy ma może potrzebę posiadania w domu dedykowanego pokoju na biuro, albo przynajmniej dedykowanego miejsca na biuro. Więc y, ważne jest to, aby mieć taki komfort pracy i wiadomo, jeżeli na przykład jesteśmy tacy, że y, no nie mamy tej możliwości, na przykład jeżeli nie mamy możliwości posiadania biura i musimy siedzieć przy tym stole w jadalni albo przy stole w kuchni jeszcze, no wiadomo, bo stół w jadalni może mieć takie dosyć wygodne krzesło, ale już stół taki w kuchni zazwyczaj to te krzesła nie są takie, wiecie, z poduszkami, a już w ogóle zero ergonomii w tych krzesłach. Bo to są krzesła, żeby usiąść, zjeść, wstać, wyjść. To nie są krzesła, żeby siedzieć osiem godzin na tyłku i pracować. Dlatego ważne są tutaj dwie rzeczy. Pierwsza rzecz jest taka, że spróbujcie przynajmniej jakoś postarać się o to, żeby te krzesła były w cudzysłowie ergonomiczne. Spróbujcie zrobić tak, że, że, że macie jakieś, nie wiem, poduszkę przy kręgosłupie, albo na odcinku tutaj lędźwiowym, albo że się, siadacie na poduszce, jeżeli jest wam za twardo. Że sobie, wiecie, nie musicie tak być gdzieś tam powywijanymi, żeby napisać maila, bo tak się nie da przez osiem godzin i to jest złe nie tylko dla naszego kręgosłupa i postawy, ale też dla naszej psychiki. Dlatego też bardzo ważne jest to, ja jeszcze raz wrócę do tego zegarka, który mam na ręce, ja wam kiedyś o nim opowiem, bo niedawno kupiłam taki, wiecie, zegarek fitness, jest super, ale to może temat na osobny podcast. Yy, chodzi o to, że ten zegarek co godzinę przypomina mi, że ehehe, za długo siedzisz, wstań. I do tego też bym chciała zachęcić Was. Dajcie sobie chwilę na oddech, jeżeli macie taką możliwość, a podejrzewam, że macie. Co godzinę wstańcie. Yy, zróbcie, przejdźcie się do kuchni, wróćcie, wyjdźcie na balkon, zróbcie sobie herbatę i, i wiecie, albo stójcie przy tym czajniku, albo tak chodźcie od jednej ściany do drugiej, zanim się wam woda nie ugotuje, żeby troszeczkę rozruszać te kości i ten organizm, żeby zaczął żyć na nowo. Pomoże to wam też w koncentracji i da taki świeży umysł, bo jeżeli siedzimy w jednym miejscu za długo, no to mózg też po prostu się nudzi. <laughs> A jak wstaniemy, damy mu jakieś inne bodźce, inny pokój, inną rzecz do zrobienia niż czytanie i gapienie się w ekran. O, masz tutaj mózgu mój, nastawiam wodę na herbatę, a przy okazji sobie rozładuję zmywarkę, no to to już są dwie różne inne rzeczy niż yy, zupełnie różne od tego siedzenia przy stole w kuchni i czy, czy w jadalni i czytania maili. Także dbajmy, dbajmy o to miejsce do pracy, żeby ono było takie najbardziej korzystne, na jakie możemy sobie pozwolić, bo to jest mega istotne. Słuchajcie, nie wiadomo, ile będziemy jeszcze siedzieć w domu i pracować w domu. Nikt tego na tę chwilę nie wie, także dbajmy o to. Punkt numer trzy, który troszeczkę łączy się z punktem numer dwa, jest taki, że okej, jeżeli nie chcecie się pocić i pracować z Melbi, możemy sobie yy, w łatwy sposób pomóc, robiąc takie ćwiczenia typowo przy biurku. Jeżeli nie chcecie się bardzo, bardzo ruszać i męczyć, to zawsze możecie sobie wstać i na przykład pomachać rękami. I w prawo, w lewo zrobić taką mini rozgrzewkę, albo y, przestąpić z nogi na nogę. Tutaj gdzieś y, kiedyś wyczytałam, że jeżeli, podejrzewam, że tak, <laughs> um, ale jeżeli lecieliście samolotem, to przypomnijcie sobie, jak robią hostessy, gdy pokazują wam instrukcje bezpieczeństwa. Możecie zrobić właśnie dodatkowo te same ruchy, co one. Więc wiecie, jeżeli sobie teraz wyobrazicie, co robią hostessy, jak pokazują drogę ewakuacyjną, gdzie te wyjścia ewakuacyjne są, w lewo, w prawo, z tyłu, na, na przodzie. Takie rzeczy możecie robić. Wstajemy, rozprostowujemy ręce i po prostu hop, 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 hop. I to już da naszemu mózgowi troszeczkę takiego innego odczucia, że, że coś robimy innego. Radziłabym się też może troszeczkę odsunąć od monitora albo obrócić o sto osiemdziesiąt stopni, żeby nasz wzrok też odpoczął. Albo po prostu iść sobie zrobić tę herbatę, ale też ruszać rękoma jak hostessa. Też tak może być. Um, rada numer cztery jest taka, że i dzięki Bogu, że nie możemy wychodzić, i dzięki Bogu, że w marketach już pomału nic nie ma. Chociaż właściwie do tej pory może zrobili zapasy. Co ja tam wiem, nie wychodzę, <laughs> ale ym, nie podjadamy. Słuchajcie, żeby zachować, wiadomo, zdrową sylwetkę, a już w ogóle, jeżeli chcecie się wyszczuplić, no to niestety podjadanie jest złe, a wiadomo, jeżeli siedzimy przy komputerze osiem godzin w domu, nie jesteśmy do tego przyzwyczajeni, bo zawsze gdzieś tam mamy tych ludzi obok siebie w biurze, z którymi zawsze tam możemy o czymś pogadać i zawsze jest troszeczkę inaczej niż tak samemu. I wiadomo, jeżeli jestem sam, nudzi mi się, no to pójdę, zobaczę, co tam mam w kuchni, co w lodówce, a co w tej zakazanej szafce. Aha, paczka chipsów? A no właściwie to czemu nie?
A jeszcze tam kupiłem kolę dwa tygodnie temu, to, to ten, właściwie kola, chipsy, to, to fajne. Nie, nie i jeszcze raz nie. Ja nie jestem dietetykiem, ale nie trzeba być dietetykiem, żeby na takie rzeczy powiedzieć nie. Ja wiem, że nie jest łatwo, wiem, że się nudzisz, ale jak się nudzisz, to sobie raczej włącz Melbi. Okej? Wiem, że ci się nie chce, ale jak ci się nie chce, to wstań, rozładuj zmywarkę. A jak już jesteś w kuchni, to zrób sobie pięć pajacyków i wróć. Przestań gadać i myśleć o tych chipsach, bo to ci nic nie da. Nie podjadamy, jesteśmy w domu, to nam się nudzi. Słuchajcie, nawet jak ci się nudzi, to jesteś w domu i nie ma nigdy tak, że w domu nie ma nic do roboty. Nastaw pranie, podlej kwiatki, posprzątaj w łazience. Nawet jeżeli nie masz pracy, to w domu jest co robić. Uwierz mi, naprawdę jest. Rada kolejna, numer pięć. Słuchajcie, do tego trzeba będzie mieć dedykowane narzędzie, ale podejrzewam, że w dwudziestym pierwszym wieku już wszyscy, jak nie większość z Was, takie narzędzie posiada, a mianowicie chodzi mi o słuchawki bezprzewodowe. Jeżeli w ciągu dnia macie jakiś e, czas taki, że musicie dołączyć do jakiegoś zebrania online, macie na przykład zebranie swojego teamu albo jakieś nudne wyniki finansowe, dołączcie, yy, tylko dołączcie przez słuchawki i to muszą być słuchawki bezprzewodowe, nie mogą być na kablu. No i nie siedźcie podczas tego spotkania, tylko chodźcie po domu. Hm? Co wy na to? A zazwyczaj jest tak, że jak jest jakieś zebranie, no to każdy sobie siedzi i, i wiadomo, no zależy od zebrania, ale no halo, osiemdziesiąt procent ludzi na tych zebraniach musi słuchać. Dwie czy trzy osoby zawsze gadają. Więc jeżeli ja jestem na takim zebraniu, kiedy zazwyczaj słucham i nie muszę się za bardzo koncentrować, no to co robię zazwyczaj? Siedzę i się nudzę, coś tam sobie myślę, czytam jakieś maile z nienacka, które przyjdą, a mogłabym po prostu wstać i się przechodzić po mieszkaniu, słuchając też tego, tej konferencji, na której muszę być, tego zebrania, tego spotkania teamu. No kurde, czemu nie? Ja bardzo lubię y, akurat tę radę. Uważam ją za taką jedną z rzeczy, o której zazwyczaj nie myślimy, biorąc udział w jakimś zebraniu online, będąc w domu. Jeżeli nie muszę mieć prezentacji, jeżeli nie muszę się bardzo skupiać, jeżeli po prostu muszę być i od czasu do czasu powiedzieć parę słów, tak, nie, do widzenia, to jak najbardziej wstańmy i zacznijmy się przechodzić po pokoju. W tej i nazad. A co nam to? To lepsze zawsze niż siedzenie na tyłku, nie?
I ostatnia moja rada jest zaczerpnięta z wywiadu, który kiedyś słyszałam dawno, dawno temu. Wywiadu udzielała założycielka bardzo znanej firmy kosmetycznej. Firma kosmetyczna nazywa się Anastazja. Bodajże ta kobieta zaczęła swój biznes od brwi chyba. I nie wiem, czy też nie do końca ma, ma, ma więcej niż tylko twarz. Nie za bardzo o tym wiem, ale wiem, że największym takim hitem są jej kredki do brwi, więc um, udzieliła wywiadu, a to jest bardzo, bardzo znana osoba z milionami na koncie. I ona powiedziała, że owszem, pracuje z domu, bo wiadomo, z milionem na koncie to można pracować skąd chcesz, ale e, mówi, że kieruje się w życiu kilkoma zasadami i jedna z tych zasad jest taka, że nawet jeżeli nigdzie nie wychodzi i ma taki dzień, gdzie zostaje w domu cały dzień i pracuje z domu, to nie ma tak, że ona siedzi w dresie. Nawet jeżeli nikt ją nie odwiedzia, nawet jeżeli nie ma żadnych takich spotkań online, wiecie, przez kamerę internetową czy, czy coś takiego, ona zawsze wstaje, ubiera się tak, jakby się miała ubrać do biura, robi trochę make-upu, pewnie układa włosy i dopiero potem zasiada za biurko. I to jest taka, taka rada, którą myślę, yy, która myślę jest bardzo pomocna. Bo wiadomo, kurczę, no większość z nas jak siedzi w domu, no to co? No włosy to ja sobie umyję jutro, albo wiecie, pojutrze. To to co, mam ten dres, właściwie fajnie mi się w nim siedzi, ta bluza od dresu to już trzeci dzień, ale jeszcze jest taka okej, a nie chce mi się zmieniać, a w ogóle no bez sensu i tak siedzę w domu. Albo w ogóle niektórzy tak jak wstali z łóżka, tak siadają przy komputerze, czyli w piżamie, bo i tak siedzę w domu, nikt mnie nie widzi, to czemu nie? I uważam to za bardzo takie podejście, które jest mało produktywne, bo piżama czy komplet od dresu to są takie rzeczy, które nasz mózg utożsamia z odpoczynkiem i z relaksem. A jak już wstaniemy i wycho- wy- wykonamy ten effort, żeby się ubrać ładniej, czyli tak jakbyśmy szli do biura, żeby troszeczkę laski wykonać ten make-up, żeby ułożyć troszeczkę włosy, to się już inaczej czujemy i podchodzimy do naszego dnia troszeczkę inaczej, z innej perspektywy. To już nie jest ten gość, który siedzi w dresie, na pół rozwalony i czyta maile. To już jest ten gość, który założył dobrą koszulę, siadł wyprostowany przy biurku z kubkiem dobrej kawy i który jest gotowy do pracy. Musimy pamiętać, że to, jak pracujemy i to, jak wykorzystujemy ten czas, gdzie pracujemy z domu, na to wpływają rzeczy, które robimy każdego dnia. Zauf- zauważcie, na koniec zróbmy takie podsumowanie. Po lewej stronie mamy Bartka, który zaczyna pracę o godzinie dziewiątej.
Z łóżka wstał o ósmej pięćdziesiąt, ale to tylko dlatego, że jeszcze ma czas, żeby umyć zęby i zrobić kawę. ósma pięćdziesiąt osiem włącza komputer, no i siada przy biurku. Czas pomiędzy wstaniem z łóżka a zasią- zasiąściem do pracy to dziesięć minut. Podczas tych dziesięciu minut Bartek umył zęby, ziewnął siedem razy, zrobił kawę. Włączył komputer, usiadł. Nie ubrał się, nie wziął prysznica, nie zjadł śniadania, nie, yy, nie zrobił żadnego innego, żadnej innej aktywności. To jest to dziesięć minut. Bartek pracuje z domu, nic nie musi. Okej, zostawmy Bartka. Jak on nic nie musi, to niech sobie siedzi przy komputerze, godzina dziewiąta, zaczyna pracę. Po drugiej stronie, po, po prawej, bo chyba Bartek był po lewej, nie pamiętam już, po drugiej stronie jest Jacek. Jacek zaczyna pracę o godzinie dziewiątej. Tak samo jak Bartek. Ale Jacek wstał o godzinie siódmej trzydzieści. Jacek wie, że nie może wychodzić, ale ma jakieś hantelki w domu, troszeczkę się podciągał, zrobił parę pompek, gdzieś tam jakieś parę brzuszków. Następnie wziął prysznic, następnie ubrał koszulę, następnie zjadł dobre śniadanie. Godzina dziewiąta, no powiedzmy, okej, ósma pięćdziesiąt, Bartek włącza komputer, zasiada z kubkiem kawy, bo śniadanie już zjadł, zaczyna pracę. No i wiem, że, że Jacek wstał o wiele wcześniej niż Bartek, ale to, co wam powiedziałam na początku, Jacek i tak ta godzina siódma trzydzieści to jest i tak później niż gdyby wstał w takie dni, wiecie, bez wirusa na zewnątrz i musiał y, dojechać do pracy. Więc to jest też ten czas ekstra na, na spanie. Tylko Jacek zdecydował się nie spać aż tak długo jak Bartek i zrobić coś dla siebie. Zaczął dzień energetycznie, zaczął dzień, troszeczkę się poruszał, czyli już ma inne nastawienie. Inne też nastawienie do pracy, ponieważ nie siedzi w piżamie. On jest gotów. On może, wiecie, podbijać świat w tym momencie. No i teraz się zastanówcie, um, którym z tych modeli byliście w czwartek, Bartek czy Jacek? I którym z tych modeli będziecie jutro? Bartek czy Jacek? Słuchajcie, praca z domu może być błogosławieństwem, ale tylko dla tych, którzy wiedzą, jak mądrze z tego korzystać. Bo dla tych, którzy myślą sobie, że praca z domu to takie mini wakacje i że generalnie mogą spać do oporu i nie myć włosów, albo już w ogóle korzystać z prysznica dwa razy w tygodniu, bo, bo co? I tak nigdzie nie wychodzą, bo nie mogą. Dla tych osób praca z domu yy, może być fajna przez pierwsze dni, ale potem będziemy czuli taki niedosyć, niedosyt, a coś takiego, że ej, tak właściwie się źle czuję, bo mi się nie chce już w ogóle nic. I słuchajcie, to jak będziemy zarządzać tą naszą pracą z domu, zależy od wyłącznie naszego podejścia, więc mam nadzieję, że troszeczkę z tych wskazówek przypadło Wam do gustu i od jutra albo nawet od dzisiaj zaczniecie z nich korzystać. Tego Wam życzę. Ja jutro wstaję rano, pracuję z Mel B, dwadzieścia minut cardio, idę pod prysznic, jem yy, owsiankę moją ulubioną i zaczynam pracę o dziewiątej. Będę o Was myśleć. Trzymajcie się, kochani. Do następnego odcinka. Buźka. Pa!